Królowa i konne przejażdżki. W ciszy rozległ się suchy trzask od odbezpieczonej broni. Bach! A!
Richard!
Rzuciłaś się do przodu i prawie potknęłaś się o własne nogi. Służący krzyknął i zaczął uderzać dłonią w ścianę. Szczęknął włącznik i piwnicę zalało światło wiszącej lampy. Żywy i cały Richard ze smutkiem patrzył na zalane czerwone winem spodnie. Stał pośrodku kałuży i odłamków rozbitej butelki. Groźnie wyglądający Adam celował z pistoletu w rząd butelek obok drzwi. Gdy na niego spojrzałaś, kaszlnął z zawstydzeniem i schował broń do kabury. Wszystko w porządku, Richard? W zupełnym. Perełka?
Tak?
Co o tym myślisz? Że muszę się przejść po okolicy tak na wszelki wypadek. I bądź łaskaw do rana nie wychodzić z komnaty. Umowa stoi. Perełka, ty też posiedz u siebie.
Dobrze.
Nie siedźcie tu za długo. Wyjdę przodem, obejrzę korytarz, a wy za mną, po minucie. Zrozumiem. Powodzenia. Adam krótko skinął głową i zniknął za drzwiami.
Richard.
Wszystko będzie dobrze. Adam jest mistrzem w swojej pracy. Jesteś całkiem bezpieczna.
A ty?
Spojrzał na ciebie. W jego oczach nagle błysnął dziwny ogienek. Możesz osobiście się przekonać, że ze mną wszystko będzie w porządku. Stąd do mojej komnaty jest bliżej niż do twojej.
Ja pójdę do ciebie, lepiej pójdę do siebie, dołączyć do Adama. A nuż przyda mu się pomoc.
Oczy Richarda zwężyły się, a nozdrza gniewnie się rozszerzyły. Nie sądzę, by Adam potrzebował teraz pomocy. Jak dotąd świetnie sobie poradzi ze swoją pracą.
Ale
Perełka, żadnych ale, zabraniam ci iść za Adamem. Nie przeszkadzaj mu w pracy.
tyran z ciebie i niegodziwiec.
Richard skry skrył twarz w dłoniach, pomału westchnął, a potem popatrzył na ciebie. Perełka, jestem pijany i gotów na wszelkie szaleństwa. Proszę cię bardzo, uciekaj stąd, zanim nie zacząłem cię dręczyć absurdalnymi rozkazami. Huknęłaś, wstałaś i wyszłaś z piwnicy. Odwróciwszy się w progu, ujrzałaś rozdrożniono zachwycony wzrok Richarda skierowany na ciebie.
Lepiej rzeczywiście nie przeszkadzać Adamowi i pójść do siebie.
Dotarłszy bez przygód do swojej komnaty, bez chwili zwłoki położyłaś się spać. Obudziłaś się bardzo wcześnie i długo przeciągałaś się w łóżku, nim wstałaś.
Podeszłaś do okna i przez jakiś czas stałaś, sycąc się pięknem nowego dnia.
A jednak Hezur to oszałamiająco piękne miasto. Ciekawe, co szykuje dla mnie na dzisiaj. O, a propos.
Podeszłaś do szafy i otworzyłaś ją. Wewnątrz na jednej z półek leżały założone elegancko trzy kostiumy.
Ojej, Emma się postarała. Cóż, trzeba przymierzyć.
Widziałam takie kostiumy w filmach. Nie wiem, czy wygodnie jest w tym wszystkim siedzieć w siodle, ale wygląda to zabójczo. Usiadłaś na łóżku i poruszyłaś ramionami, przykuwając do nowego stroju.
Trzeba zrobić selfie, o, selfie, o wysłać mi, my, me, Megan. Zapomniałam do niej zadzwonić. Ach, biedna ja, one ustroją mi z mamą jesień średniowiecza.
Zebrawszy się jednak, zadzwoniłaś kolejno obu kobietom. Następnych czterdzieści minut słyszałaś o tym, jak jesteś wstrętna i zdawałaś raport z wydarzeń ostatnich dni. Ogólnie obie rozmowy zakończyły się pozytywnie, żądaniami tego, by zadzwonić wcześniej i przysyłać zdjęcia. Wreszcie odłożyłaś telefon i spojrzałaś na zegarek.
Uff, nie było tak źle. Okej, gdzie Emma? Pora, żeby już przyszła. Może zrobimy wyjątek i sami do niej pójdziemy.
Podrapałaś za uszkiem drzemiącego ci na kolanach zwierzątko. Guk!
To idziemy, jeśli już się zgodziłaś. Mm, które to jej, to jej drzwi? Chyba te.
Puk, puk! Nikt nie odpowiedział na twoje pukanie. Sekundę później usłyszałaś męski głos, a potem...
Nie, ja nie dam rady, nie zmuszaj mnie.
Będziesz robić, co ci mówię. To ważne. Do... do...
Ale, ale to nie, nie, puść mnie, puść. Emma! Dalej pukać do drzwi, wedrzeć się do środka, krzyknąć pożar.
Pociągnęłaś za klamkę, zauważyłaś, że drzwi nie były zamknięte. Z wojowniczym okrzykiem wpadłaś do środka.
Ha! Odejdź od niej, żałosny tchórzu. I jeszcze do abordażu i poddajcie się łada, łajdaki. Mogłabym, mogłabym być piratem.
Z głębi pomieszczenia popatrzył na ciebie surowo Mads. Dzień dobry, perełka. Zatrzymałaś się w roztargnieniu.
Emma, czyli nikt cię nie morduje? No nie, nie bardzo.
Nie chciałbym okazać się nieuprzejmym, ale chcielibyśmy zostać sami. Popatrzyłaś na Emmę, ta niezauważalnie dla Madsa pokręciła głową.
No wiesz, Emma nie jest zadowolona z twojej obecności, spróbuj nie, nie wyrzucić.
To nie ma z tobą nic wspólnego.
Ma, mam zostać, Emma? Perełka, lepiej idź, wybacz. Dam sobie radę sama.
Nie gniewaj się, perełka, ale są rzeczy, które musimy z Emmą omówić. W cztery oczy. Czując się idiotką i spopielając Madsa złym spojrzeniem, wyszłaś z powrotem na korytarz. Po dziesięciu minutach mężczyzna wyszedł i skłoniwszy ci się w milczeniu odeszedł. W ślad za nim wyszła Emma. Patrząc w ślad za Madsem, Emma westchnęła.
Emma, opowiadają, opowiadają wszystko, czy powinnam zapytać, mogę ci pomóc? Jak chcesz mi pomagać? Na początek mogę cię wysłuchać, a potem razem coś wymyślimy.
Emma patrzyła na ciebie w zadumie całą minutę, jakby coś rozważając. Potem pokręciła głową.
Nie. Ale... Nie, są nasze sprawy i są moje. Nie chcę cię wciągać w moje problemy. Najlepsze, co teraz możemy zrobić, to jechać do stajni, spóźniamy, spóź, spóźniamy się już.
Pierwsza ruszyła do wyjścia. Na jej policzku zauważyłaś malutkiego siniaka. Chciałaś podążyć za Emmą, ale do twych nóg przypadła frytka. Czepiając się pazurami spodni, weszła ci na ręce.
Co się stało, malutka?
Pszsz! Wypluła ci na rękę trzy małe kuleczki.
Co to? Skąd to wzięłaś?
Zwierzak spojrzał w stronę Emmy. Pszsz!
Co z tobą? Przecież to Emma, ty ją lubisz.
Psz! Chrrr. Napuszywszy się w rog, zwierzątko zeskoczyło z twoich rąk i zniknęło za półtwardymi drzwiami twojej komnaty.
Co, co zaraz straszniej i straszniej.
Po drodze do stajni kilka razy próbowałaś porozmawiać z Emmą. Dziewczyna kategorycznie przerywała każdą twoją próbę kontaktu, więc w końcu się poddałaś. Droga do stajni wydawała ci się niezwykle długa.
Kiedy wreszcie dotarliście, Emma westchnęła w zadumie.
Perełka, to będzie twój pierwszy raz na koniu? No tak. Więc może wybierzesz spokojniejszego konia? Lunar jest cudowny, bardzo szybki, ale może być niełatwo sobie z nim poradzić. Ja wszystko jedno pojadę na Lunarze, wezmę spokojniejszego konia. Będziesz grzeczny, prawda, Lunar?
Prr.
No i cudnie. Ja postoję z boku, jeśli pozwolisz.
Podczas gdy koniuszy przygotowali wasze konie, Emma gładziła głowę swojej klaczy i coś szeptała jej na ucho.
Lunar, z tobą też trzeba porozmawiać?
Frr.
Em, rozumiem. Teraz masz inne zmartwienia.
Podeszłaś do Emmy i podrapałaś nos jej klaczy.
Nie boisz się? Cóż, troszeczkę. Postaraj się uspokoić konie, dobrze? Wyczuwają nastrój jeźdźca. No dobrze, pokażesz mi, co trzeba robić w siodle? Ma się rozumieć. Najważniejsze, nie denerwuj się. Ta przejażdżka nie wymaga ani galopu, ani nawet kłusa. Pojeździmy spokojnie po ładnych miejscach i wrócimy do domu. Nawet początkujący da sobie radę.
Już po kilku minutach konie były gotowe. Posępny koniuszy poprowadził do ciebie Lunara, trzymając się za ukąszony przez niego bok. Nasrożyłaś się.
Lunar, jesteś straszny.
Ihihi.
Dobrze, Emmo, co mam robić?
Emma szybko pokazała ci, jak siedzieć, trzymać uzdę i kierować koniem. Jej objaśnieniom towarzyszyły wredne prysknięcia Lunara.
Zachowuj się grzecznie, koniu. Pierwszy raz jestem w siodle.
Prrr.
No i dobra.
Nieco niezręcznie wgromoliłaś się na siodło i usiadłaś się wygodnie. Prr.
Żadnych kłótni, ja tu rządzę.
I przemilczałaś to dumnie, zostawiwszy replikę konia bez odpowiedzi. Uderzyłaś w bok konia piętami i wyjechałaś ze stajni w ślad za Emmą. Za Emmą. Wyjechawszy ze stajni, ujrzeliście w oddali niewielką grupkę jeźdźców. Gdy podjechaliście bliżej, drogę przegrodził wam wysoki, wrodny ku kułask. W jego osiodle dumnie siedziała Julia.
Proszę, ale mamy dziś towarzystwo. Perełka, nie boisz się wypaść z siodła? Julia, najstraszniejsze co tu jest to ty, nie boję się, a powinnam? Bądź ostrożna. Nawet mój koń poczuł się niepewnie, jak cię zobaczył. W odróżnieniu od ciebie wie, przed kim trzeba drżeć. W odróżnieniu ode mnie dobrze wyczuwa zgniliznę. Sądzisz, że tak dobrze znasz się na koniach? Proponuję wyścig z zakładem od zakrętu w stronę stajni do tego tu płotka. Ty to jest, jest ten, kto przegra. Będzie musiał spełnić jedno życzenie.
Pobladła Emma podjechała bliżej i złapała cię za rękaw.
Perełka nie! Ona jest doświadczoną Amazonką, nie da ci żadnych szans. A jeśli coś się z nią stanie, cały dwór będzie świadkiem waszej kłótni i...
Zamilkła nagle i pobladła jeszcze bardziej.
Emma, co z tobą? Dlaczego z Julią powinno się coś stać?
Lecz Emma tylko potrząsnęła głową, patrząc na ciebie błagalnie.
Emma, ja wymyśliłam pewien podstęp. Przyjmę jej wyzwanie, posłucham twojej rady. Co?
Syknęłaś na nią i ściszyłaś głos.
Ten koń wydaje mi się dość nerwowy. No tak, wampir to były koń wyścigowy, czempion kilku ważnych goni, gonitw. Świetny koń, tylko bardzo nerwowy i płochliwy. Ale Julia daje sobie z nim radę. Płochliwy mówisz, Emma, masz przy sobie woreczek foliowy? Co? Mam, a po co? Po prostu mi go daj, sama zobaczysz.
Poszukawszy w kieszeniach, Emma wydobała niewielki szeleszczący woreczek.
Może być? Super. Julia, przyjmuję twoje wyzwanie.
Dziewczyna uśmiechnęła się triumfalnie i zapraszająco machnęła ręką. Jej kułask już stał na linii startu. Zrównałaś się z nią i przygotowałaś.
Na trzy, raz, dwa, trzy. Ha!
Rzuciłeś woreczek pod kopytami wampira w pysk wampira. Wampir i bez tego nerwowy, widząc twój kawałek plastiku, ostatecznie zdecydował, że nie ma sensu tu zostawiać. Odwróciwszy się o sto osiemdziesiąt stopni, pognał z powrotem do stajni.
A!
Przy akompaniamencie wrzasków Julii spo-, spokojno puściłaś konia z tempa. Julia dogoniła cię, gdy już stałaś u mety.
Ach, ty oszustko. Ty mnie nazywasz oszustką? Przecież ty chciałaś mnie zabić. Co za bzdury.
Namawiałaś mnie na gonitwę, która mogła mieć jedno, jednoznacznie tragiczny finał. W ogóle powinnam oddać sprawę do sądu. Perełka, właśnie zyskałaś wroga. Aha, a wcześniej to byłyśmy najbliższymi przyjaciółkami.
Drżąc dłonią pogładziłaś szyję konia.
Zuch, Lunar, jesteś zuchem.
Chrrr.
Udało ci się utrzymać na koniu wyścigowym. A zwycięstwo to tylko jego zasługa. Tak czy inaczej zwyciężyłam i teraz jesteś mi winna życzenie.
Zagrzegotawszy zębami, Julia niechętnie skinęła głową i odjechała w stronę grupy jeźdźców. Kilka twarzy w tłumie wykrzykiwały złośliwe uśmieszki. Blada Emma podjechała z boku i szeroko się do ciebie uśmiechnęła.
Przeszłaś wszystkie moje oczekiwania, to było niewiarygodne. Człowiek jest w stanie dokonać cudów na złość bliźniemu.
Z wrót stajni wyjechał jeszcze jeden jeździec i cały tłum zafalował, witając Richarda. Książę obwiódł wszystkich wzrokiem, który zatrzymał się na tobie. Zachmurzył się i od razu uśmiechnął, podjeżdżając w pobliże Julii. Odpowiedziawszy coś na jej przywitanie, stanął na czele kolumny.
Zdrajca, ech, jednak obraził się za wczoraj.
Jeźdźcy ruszyli w stronę morza. Początkowo nieco się bałaś, ale ostatecznie zaczęłaś cię radować przejażdżka.
Widzę, że poweselałaś. Tak, wszystko okazało się nie tak już straszne i widoki są zachwycające. W samej rzeczy.
W zadumie popatrzyłaś na morze, a potem zwróciłaś się w twoją stronę.
Perełka, mogłabyś zabić człowieka dla ukochanego? Co? Emma, ja... Martwię się o ciebie, jesteś jakaś nieswoja. Jesteś blada i znerwicowana. Nie chcesz mi opowiedzieć, co się dzieje?
Emma westchnęła, odwracając wzrok.
Powiedz, to winna Matsa? Czym mogę, czym mogę pomóc? Kogo ty chcesz zabić? On coś zrobił? Zdenerwował cię? Nie, nie, on był, on by nigdy. Ale on jednak, prawda? On coś z tobą zrobił. Nie, Mats jest miły, chce mojego dobra. I dlatego chcesz go zabić? Nie, ja.
Wydawała z siebie drżące westchnienie, podniosła głowę, w jej oczach błyszczały łzy.
Emma, widzę, że ci ciężko. Jesteś sama, nikt nie chce cię wysłuchać i zrozumieć. I nikt nie może zrozumieć, prawda? A ja mogę.
Ty możesz? Naturalnie, wszystko zrozumiem i nie będę cię osądzać.
W tym momencie jeźdźcy z przodu rozdzielili się. Jedna ich część pod przewodnictwem Richarda udała się pod górkę po szerokiej, wygodnej ścieżce. Druga, dużo mniejsza, podążała po wąskiej i niebezpiecznie niższej dróżce. Emma zatrzymała się na rozstaju, a ty obok niej.
Emma, nie chcesz jechać dalej? Chcesz, wrócimy w stronę stajni?
Przez jakiś czas patrzyła w milczeniu na wąską ścieżkę, a potem zdecydowanie spięła konia i pojechała w górę. Gdy byliście prawie na szczycie drogi, Emma zatrzymała się nagle. Rozejrzawszy się i upewniwszy, że nikt was nie widzi, wyciągnęła z kieszeni mały pistolet i podała go tobie. Śledzona wzrokiem Emmy, wyciągnęłaś rękę i wzięłaś pistolet.
Co? Zamierzałam zabić Julię.